Dzisiaj pokażę trzy moje ulubione kanały i przed rozpoczęciem odcinku powiem, że tam bardzo staram o 20 lub 50 subów. Jak dacie suba, to powinno wam dropnąć dzisiaj Ubera w The Battle i dropnąć legendę z Brawl Stars. No to polecam. I nie przedłużając, rozpoczynamy do odcinka. Pierwszy kanał to Pompa, dajcie, bo on chce bardzo dobić tam no 100 subów, dajcie mu suba, bo ja dałem suba i fajny kanał. Kolejny to pokaz. Następny kanał to Julka Game. Ja już ją oglądam od początku kanału, no to polecam. Mega kanał. Jest mega kanałem i życzę, żeby chociaż 1000 lub milion subskrypcji to było. I nie przedłużając, idziemy do kolejnego kanału, który jest. I następny kanał to Patryk Zombie. Co tu mówić, jest po prostu fajny. Tam no, nagrywa fajne odcinki i co mówić. Jedziemy do kolejnego kanału. Przedostatni kanał to Hubix. To jest, co mówić, po prostu kozak. Niby za miesiąc będzie miał swojego rapa, no to dawać, dawać suby. On jest fajny, dawać suby i co dłużej mówić. I ostatni kanał to Karol H, Karol wygrywa. No kozak, no on no, ma fajny kanał. Dawać suby mu, on chce dobić do 50 subów, no to dobijajcie do jego kanału, dawajcie suby, lajki i co mówić, na razie. Cześć.